Cześć, jestem Bartek. Na co dzień zajmuję się sprzedażą systemów laserowych Trotec. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o nowym laserze Rayjet R400 i o aplikacjach, jakie można za ich pomocą wykonywać. R400 to system dedykowany firmom, które cenią sobie jakość i niezawodność. Duże pole robocze o powierzchni 1030 na 630 mm pozwala realizować projekty o większej powierzchni, a szklana tuba chłodzona wodą o mocy 100 W pozwala ciąć grubsze materiały ze świetną jakością. Laser został zaprojektowany przez firmę Trotec. Jego ergonomiczna budowa pozwala w łatwy sposób wymieniać płyty z materiałem. Po zamknięciu pokrywy górnej jego przeszklona powierzchnia pozwala w łatwy sposób śledzić postępy pracy.
Z prawej strony lasera znajduje się dotykowy panel kontrolny, dzięki któremu możemy pozycjonować pracę oraz w czasie rzeczywistym zmieniać moc cięcia. Duży wyłącznik bezpieczeństwa umożliwia natychmiastowe przerwanie pracy w przypadku powstania zagrożenia.
Dedykowane do obsługi oprogramowanie Rayjet Manager zostało oparte o sprawdzonego już Job Controla i wykorzystuje większość z jego użytecznych funkcji. Więcej na ten temat dowiecie się z naszego filmu. Laser CO2 nadaje się do obróbki wielu różnego rodzaju materiałów, takich jak drewno, laminaty grawerskie, akryle, papier czy guma, co daje praktycznie nieograniczone możliwości. Za chwilę pokażemy Wam jeden z przykładów.
Nasze prace są już wycięte. Jedna z nich została wykonana w drewnie litym 5 mm. Druga praca to jest akryl, nasz Troglas pastelowy. Oba materiały dostępne z szerokiej gamy produktów do grawerowania i wycinania. Natomiast jak dobrze wiecie, laser ma bardzo szerokie zastosowanie i służy do wielu, wielu innych rzeczy.
Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Zachęcam też do umawiania się na indywidualne prezentacje w showroomie bądź też online. Do zobaczenia.